Witam Was bardzo serdecznie, Adek cztery K z tej strony. Witam Was po raz kolejny z lasu. E, w tym odcinku porozmawiamy sobie o, to jest tak naprawdę wstęp do mojej nowej serii Mity o L T E. Będą to bardzo stosunkowo krótkie filmy, chyba że się rozgadam, na temat poszczególnej cechy internetu L T E i postawiam, postaram się Wam przybliżyć, dlaczego to jest mit albo fakt, jakimiś przyziemnymi rzeczami. Ale zanim to zaczniemy, standardowo każdy filmik w tym momencie będzie się zaczynał od tego, że jeżeli pod tym filmem będzie dwieście łapek w górę, pojawia się kolejny mit bądź kolejny film o L T E. Więc zaczynajmy. Pierwszym, nie bo pierwszym tak naprawdę największym mitem o L T E, zapewne przez wielu zwany, y, z-, znany, rozdmuchany przez różnego rodzaju fora, niektórzy bardzo mocno krzyczą na ten temat, jest przede wszystkim mit pod tytułem, czy internet L T E rzeczywiście jest bez limitu. Y, I mógłbym od razu odpowiedzieć, że nie. I pewnie mógłbym już ten filmik skończyć, ale nie o to tutaj chodzi. Bym powiedział, że nie, temat zakończony, więc postaram się go Wam przybliżyć, dlaczego tak się dzieje. Internet L T E bez limitu. Zapewne wielu z Was pamięta reklamy, a czy pamięta, cały czas te reklamy są w telewizji. Internet bez limitu, internet bez limitu, internet bez limitu, internet bez limitu, internet bez limitu danych przez całą umowę. I co z tego wszystkiego wynika? Tak naprawdę nic, ponieważ mógłbym chamsko powiedzieć, że to jest internet bez limitu, nie urażając nikogo, dla Kowalskich, którzy się tym nie interesują, dla jeleni, którzy wierzą wszystko w to, co się im rzuci na, na telewizor i przede wszystkim osoby, które się na tym nie znają. Wprawdzie ten internet mógłbym nazwać internetem bez limitu, ale ja wolę go nazwać internet bez limitu z ukrytym limitem. O wiele bardziej przyjazna ta nazwa jest i o wiele bardziej mówiąca prawdę, a w zasadzie w stu procentach mówiąca prawdę, ponieważ ten internet jest bez limitu mm, z ukrytym limitem, którym operatorzy zakrywają się tym za tak zwanym F U P-em, Fair Play Using Policy. To jest nic innego jak po prostu zostawienie sobie furtki bezpieczeństwa na wypadek, gdyby klient okazał się jednak kumaty i, i dowodził swoich praw, więc mamy zapis w regulaminie i możemy pana zbyć. Bo gdyby tego zapisu nie było, można byłoby zgłosić, y, tytuł niezgodności rzeczy z umową, tak? Czyli zostaje sprzedany internet bez limitu, natomiast on się potem z limitem okazuje. Ale dlaczego, dlaczego tak de facto, y, operatorzy komórkowi limitują internet? Otóż Pytanie jest jednocześnie bardzo proste i bardzo trudne do y, stwierdzenia, bo pomijając oczywiście to, że gdyby internet był L T E był absolutnie bez limitów, to niektóre B T S-y w godzinach szczytu by nie wiem, czy dawały jeden mega internetu, ponieważ gimbaza ściągałaby torrenty, yy, ściągałaby, tak jak to niektórzy mówią, kopiowała internet. A nie oszukujmy się, osoby młode, mniej więcej do roku szesnastu, siedemnastu lat, po prostu wszystko piracą, ściągają wszystko jak leci. Filmy, gry, muzykę, wszystko. Zresztą w niektórych miejscach, i sam teraz tego doświadczam, jest zbyt dużo użytkowników na jeden B T S, by ten internet działał szybko, więc ten, ten, więc to by się jeszcze bardziej pogłębiło do tego stopnia, że internet byłby coraz bardziej nieużywalny. Więc pomijajmy to, że B T S-y pękałyby w szwach. Przede wszystkim dla operatora sprzedaż abonamentu, czy też startera z internetem L T E, który jest teoretycznie bez limitu, to są koszty. Żeby nam się łatwiej rozmawiało. Powiem Wam to na przykładzie sum okrągłych, tak? Przyjmij umownie, powiem to na przykładzie sobie, tylko za okrągłe sumy. Płacę sto złotych abonamentu Srusowi, tak? Solorzowi. W tym abonamencie, przyjmij umownie, mam sto gigabajtów danych, tak? Solorz ma wyliczone, że jeżeli ja wykorzystam sto gigabajtów danych, to on na przykład ma osiemdziesiąt złotych zysku. Z tego, czyli z klienta, czyli ze mnie. W momencie, kiedy ja wykorzystuję swoje sto złotych, sto, sto gigabajtów, no to Solorz ma gołe osiemdziesiąt złotych zysku, ale w momencie, kiedy ja dalej ściągam, to jego zysk maleje. I najprawdopodobniej jest to w taki sposób zrobione, że na sektor, czyli na jakąś tam połać dużego terenu, jeżeli średnia po prostu zysków z danego, z danego abonamentu spadnie poniżej pewnego poziomu, narzucany jest F U P. Ja to nazywam przykręcaniem śruby F U P a. I nie oszukujmy się, tak jest. Jednego miesiąca dostałem F U P a po stu trzydziestu gigabajtach, drugiego po trzystu, a trzeciego ściągnąłem ponad tera danych i nic nie było. I to jest najprawdopodobniej to, czyli jest wyliczana średnia z danego sektoru i jeżeli po prostu, że tak powiem, zarobki Solorza z danego terytorium są jeszcze na plusie do tego akceptowalnego poziomu, to się nie blokuje. Natomiast kiedy spadają poniżej minimalnego progu, dajmy na to na przykład pięćdziesiąt złotych z klienta, średnio, no to musimy go zblokować, ponieważ on już nie może dalej ściągać, ponieważ to już jest nasz coraz mniejszy zysk. Oczywiście powiedziałem to bardzo w dużym uproszczeniu, bo można byłoby do tego dorzucić również koszty związane z zestawianiem nowych masztów, z degradacją tych, tych masztów i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedy nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze, więc dlatego między innymi F U P jest nakładany i F U P będzie nakładany. I jedyną rzeczą, która jest w stanie ten F U P powstrzymać, to jest konkurencja. Im więcej operatorów komórkowych, nowych bądź tych starych, będzie wprowadzało lepsze funkcje, lepsze abonamenty, tym, żeby kli-, Z podstawowego punktu widzenia, by po prostu utrzymać tempo wzrostu swojego napływu swoich klientów, musimy dać to samo bądź lepiej. A co za tym idzie, musimy dać większe pakiety danych, które tak de facto między innymi oznaczają to, że wiemy, ile będziemy mogli gigabajtów ściągnąć na pewno, zanim nas blokują, bo w tym momencie u wszystkich operatorów komórkowych bardziej przypomina to siedzenie na bombie, takiej cudzysłowiowej, fikcyjnej bombie. Nie wiadomo, kiedy ona wybuchnie, bo jednego miesiąca wybucha po stu trzydziestu gigabajtach, trzeciego wybucha po pięciuset, a piątego wybucha po, po, po ponad tysiącu gigabajtów ściągniętych danych, więc nigdy nie wiemy, kiedy to nastąpi. Ale tak mówiąc, podsumowując, F U P, czy, czy tam F U P, internet bez limitu danych okazuje się z ukrytym limitem, który jest fajnie, pięknie zamaskowany pod słowem Fair Play Using Policy F U P, który operatorzy wykorzystują do tego, by nam, cielakom, którzy mają płacić, wmówić, że przeszkadzamy innym użytkownikom w użytkowaniu internetu, dlatego ponieśliśmy karę i operator musiał nas łaskawie zablokować, by inni użytkownicy mogli korzystać. Ale to nie jest tak, ponieważ jeżeli ktoś notorycznie ściąga o godzinie dwunastej w nocy, B T S-y są puste, prędkości są duże, więc mało komu się to przeszkadza, o ile w ogóle się komuś przeszkadza, a mimo tego fupy są nakładane. A dlaczego? Zyski i straty. Niestety, kasa się musi zgadzać. Mam nadzieję, że Wam tego typu, yy, yy, tego typu filmy w charakterze mitów się bardzo spodobają. Pamiętajcie o tych dwustu łapkach, wtedy widzimy się w micie numer dwa. Możecie w komentarzu napisać, jaki chcielibyście mit, żebym rozwiał na temat L T E. A ja po prostu przy pierwszym wolnym czasie, w tym przypadku, yy, jeżeli okazałoby się, że dwieście łapek by się bardzo szybko pojawiło, dzisiaj mamy piątek, yy, chyba dwudziestego, ja mam w niedzielę dwudziestego drugiego wolną, więc jak się uda Wam zebrać dwieście łapek, ten filmik następny będzie się pojawiał bardzo, bardzo szybko. Oczywiście zakładając mój wolny dzień poza pracą. Także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do subskrybowania, odwiedzenia mojego fanpage'a na Adek cztery K i widzimy się w następnym micie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!